Też
Zresztą pan twierdził, że kultura powinna się sama
w Krakowie w czasie forum, w czasie kongresu. Jakiś program możemy stworzyć, po to również, żebyśmy
Prezydent, tak jak jest w rządzie 0,5% budżetu, to u nas w mieście może trochę więcej, ale w takim procencie ma czas zajmować się kulturą w toku wszystkich innych spraw. I to jest według mnie niewystarczające. Ja mam ten komfort i Państwo macie ten komfort, że jest pełnomocnik, który się tylko tym zajmuje i to jest także, uważam, dobre rozwiązanie, które daje i mnie komfort pracy, i Państwu, mnie gwarantuje jakość, jestem tego pewien, a Państwu to, że macie osobę, która zawsze powinna dla Was mieć czas i o Waszych problemach rozmawiać. Także, tak jak wspomniałem, ja się chętnie pod tym podpisuję. Chętnie pod tym podpisuję.